Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, as kielichów. Dołożę kartę do asa kielichów. Sąd. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka kielichów. Dołożę kartę do szóstki kielichów. Księżyc. Wynik, odpowiedź, rada? Głupiec. Na spodzie talii jest karta rydwan i to może być tło czytania. To jest zabieganie o partnera. Trudne będzie czytanie. Pewnie nie dla wszystkich to jest czytanie. Sedno, as kielichów i sąd. Miłość. Chęć kochania. To jest dawanie i branie miłości. A patrząc na rozkład, to jest tylko dawanie miłości. To jest lojalność partnerska, miłość rodzicielska. Osoba niekochana czeka na odwzajemnienie miłości. Pojawiła się szansa, bo spotkaliśmy dla siebie idealnego partnera. Pytanie jest, czy my jesteśmy tym idealnym partnerem dla strony przeciwnej, bo to jest bardzo ważne. Co wychodzi naprzeciw? Sześć kielichów i księżyc. Robimy duży błąd, kiedy czekamy na zmianę, aby strona przeciwna zmieniła się. Możemy czekać pół życia. Pytanie jest, dlaczego czekasz? Pytanie jest, dlaczego wymagasz od dorosłego człowieka, aby on się zmienił? Chcesz, aby zmienił się dla twojego dobra? Jeżeli czekasz na zmianę, na jego zmianę, to znaczy, że on nie jest dla ciebie. W dobrych związkach nie ma miejsca na rozstania i powroty. W dobrych związkach ta para szuka dla siebie wspólnego mianownika. Szukają wspólnych rozwiązań. Akceptują siebie. Akceptują sytuację. Jak tego nie widzisz, nie masz tego, to znaczy, że tracisz dni czy lata swojego życia dla nieodpowiedniej dla siebie osoby.
Szóstka kielichów i księżyc pokazuje kobietę i dziecko. To jest zmierzenie się z przeszłością. Tutaj jest nieodrobiona lekcja z przeszłości. Coś było zamiecione pod dywan. Kobieta mocno postawiła na siebie, na swoje dobro, a zaniedbała swoje potomstwo. Powstaną wyrzuty sumienia, jak już mogły powstać wyrzuty sumienia. Tutaj jest jakiś powrót do przeszłości, do niespełnionej miłości, do byłego partnera. Wcześniej nie udało nam się z tym partnerem. Teraz myślimy i żyjemy w iluzji, że może teraz nam to się uda. Ale jak wcześniej się nam to nie udało, to dziś tym bardziej nam się nie uda. I to jest twoja porażka. Tutaj też jest opieka nad cudzymi dziećmi. Kobieta opiekuje się cudzymi dziećmi, a nie spełniła właściwej opieki nad swoim dzieckiem czy dziećmi. Tutaj były zaniedbania i za bardzo nas nie interesowało, co się dzieje z naszym dzieckiem. A cudze dziecko, dzieci chronimy i opiekujemy się nimi. I to jest smutne i niegodne pochwały. Zaniedbane dziecko, już dorosłe dziecko, powinno rozliczyć swoją matkę za jej zaniedbania i dbanie o obce dziecko. Zrób to. Teraz mówię do dorosłego dziecka. Zrób to, bo odnajdziesz wewnętrzny spokój, wewnętrzne szczęście. Grubo. Ale ja mówię prawdę, której nie możesz zakwestionować. Przyjdzie do ciebie, droga matko, rozliczenie, spłata karmy, patrząc na sąd. Niestety żaden majątek, żaden majątek finansowy, nieruchomości, dobra materialne nie załatwią tej sprawy, bo to będzie za mało. Nawet nie ma takich pieniędzy. Będzie płacz duszy, patrząc na sąd ostateczny. Wiedziałaś, że takich rzeczy nie robi się. Gdybyś nie chciała, aby twoja matka tobie by to zrobiła. Trudno być miłym, jak widać poważne zaniedbania dziecka. Potrzebujesz pomocy. Natomiast ja jestem miła i chętnie pomogę. Kontakt do mnie jest pod filmem.
Tutaj też było takie uganianie się za facetem, podkładanie się jemu. I takie kochaj mnie, tylko kochaj mnie, drogi mężczyzno. Wynik, odpowiedź, rada, głupiec. To jest dziecko, spotkania, decyzja. Decyzja, co ja zrobiłam. Jaka ja byłam niepoważna, że za facetem ganiałam. Albo jeszcze ganiasz za nim. A dziecko było pozostawione sobie. To jest twoja nowa droga, odrodzenie, uczciwość wobec samej siebie i swojego dziecka. To jest też szacunek wobec samej siebie. Tutaj była lub jest zaniechana reputacja dla faceta. I to jest smutne. Potrzebna ci jest taka radykalna zmiana trybu życia, zmiana poglądów, zmiana, zmiana działania, sposobu życia, sposobu myślenia czy kontaktów. Bo ten sąd przyjdzie, aby to rozliczyć i aby jak najmniej bolało. Ja przed sądem chylę czapkę i mam do niego duży respekt i szacunek. Jeszcze wrócę do asa kielichów i sądu. Jeśli gonimy za facetem, spełniamy jego oczekiwania, podkładamy, podkładamy się jemu, typu sprzątamy, gotujemy, płacimy za coś, to znaczy, że on nas nie chce, ale on będzie brał, co jemu dasz. Sama dajesz, więc później nie możesz płakać, czy mieć do niego pretensje, że on tylko brał. Patrząc na sąd, to przed tobą jest samotność i kompromitacja. Kiedyś przyznasz mi rację. Wszystkiego dobrego. Tak zakończę to czytanie. Zapraszam do skomentowania tego odcinka, tej miłości. Wyraź swoje zdanie. Chętnie przeczytam Twój komentarz. Natomiast Twój komentarz może pomóc innej kobiecie. I proszę Cię o swój komentarz.
Dziękuję. Czytanie było grube, ale ja czytam tylko karty. Dziękuję, dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.